Witam serdecznie. Dzisiaj wracając ze strzelnicy, przypomniałem sobie, że wiele osób pytało mnie o ten karabinek, czy to na prywatnych mailach, czy tak w zapytaniach przy okazji, jak ten karabinek się sprawuje, jak on strzela, czy jest celny i temu podobne zapytania. W związku z tym postanowiłem zrobić króciutką prezentację, prezentując w całej okazałości jeszcze raz. Założyłem sobie tutaj moderator dźwięku, czyli jak ktoś woli tłumik, e, tylko do celów pokazowych, zaraz go zdemontuję. Rzadko z niego strzelam, dlatego że na strzelnicy tak w większości jest hałas, więcej strzelców, chyba że nieraz jestem sam, ale to naprawdę w jakichś takich wyjątkowych, wyjątkowych wypadkach. Karabinek turecki Retay w kalibrze dwadzieścia dwa L R, model Hunter. Oczywiście ten karabinek był już na moim kanale opisywany dosyć dokładnie. Ja tylko dzisiaj chciałem się podzielić wrażeniami ze strzelania, bo tak jak wspomniałem, wiele osób mnie o to pytało. I bardziej będzie prezentacja tutaj z wrażenia ze strzelania z kolimatorem. Kontrola broni oczywiście, komora nabojowa pusta, magazynek pusty, zamek wyciągnięty, ale dla celów estetycznych zamontujemy sobie to wszystko ładnie z powrotem, żeby to miało ręce i nogi. O, założyłem tutaj oczywiście dwójnóg też, bardzo przydatna rzecz przy strzelaniach statycznych i na tej zasadzie i w ten sposób powiedzmy ten karabinek się już prezentuje. Zdemontowałem z powrotem, założyłem nakrętkę maskującą gwint, także tłumik jest ściągnięty i pokażę króciutko, co zamontowałem do tego karabinka. Do karabinka zamontowałem kolimator Victo Optics. Prezentacja tego kolimatora też jest na moim kanale. Oczywiście, jeżeli ktoś jest zainteresowany, zapraszam. Można obejrzeć sobie rozpakowanie i prezentacja z bliska. Z kropką cztery M O A. Ja wspominałem wcześniej, ta kropka dla mnie jest troszeczkę za duża, bo, bo wolę kropki mniejsze, tam trzy, dwa M O A, ale preferuję dokładnie dwa M O A. I tak związane to było z tak komedią trochę, bo miałem problemy. Liczyłem na to, że będę mógł strzelać z tym podwyższeniem, które jest oryginalne, zawarte z tym kolimatorem. Dosyć to wszystko solidnie wykonane, porządnie. Tym niemniej chciałem strzelać na zawodach z karabinku sportowego bez demontażu kolimatora, z wyłączonym oczywiście, bo sędziowie by nie dopuścili, ale w tym wypadku nie da się po prostu. Liczyłem, że przez tą szynę tutaj będę mógł sobie po prostu skorzystać z przyrządów mechanicznych, ale to nie zdało egzaminu. Także do zawodów muszę demontować kolimator. Robiłem to już na, na, na próbach. Trzyma świetnie zero, nic się nie dzieje, ale powiem tak, kupiłem ten kolimator w komplecie z tym podwyższeniem, natomiast w drugim opakowaniu W drugim rzucie kupiłem, dokupiłem niższy kolimator, bo tamten był oryginalny dla mnie za wysoki, troszkę niższy. Okazało się, że jest też dla mnie za wysoki, po prostu baka policzkowa jest nisko i to no nie zdawało to tak po prostu egzaminu dla mnie. I skończyło się na tym, że dokupiłem kolimator, yy, przepraszam, dokupiłem podwyższenie, yy, podwyższenie firmy Ohunt L dwa D B i to jest już takie najniższe, jakie jest dostępne na rynku. To jest firmy tej dedykowanej do tego i na karabinku ono się prezentuje bardzo solidnie, bo jest niziutkie, bardzo to fajnie wszystko funkcjonuje, wygodnie się strzela, nie ma problemów. Montaż oczywiście bardzo prosty. Podwyższenie to zamontowane do szyny Picatinny z systemem Acro. Całkowita wysokość to jest dziewiętnaście milimetrów, czyli jest to najniższe podwyższenie, jakie było dostępne. Już niżej bym tego nie mógł zamontować. Sam montaż kolimatora banalnie prosty, jedna śruba, żadnej filozofii tu nie ma. Oczywiście z podwyższeniem to się demontuje w razie potrzeby. Dwa przyciski, włączanie, wyłączanie, plus, minus, to jest wszystko, cała regulacja. Nie ma tu żadnej automatyki, bateria z boku i to jest tak naprawdę cały, cały kolimator. Po zamontowaniu kolimatora w pozycji leżącej przystąpiłem do przestrzeliwań. Taką mam tarczę, sobie ściągnąłem z netu kiedyś do przestrzeliwań pistoletów na dziesięć yardów, to czyli w sumie około tam dziewięciu metrów z groszami, do przestrzelań pistoletowych, ale myślę sobie na początek będzie dobrze. Oczywiście kolimator po wyciągnięciu z pudełka był rozjechany na boki. Kliki w tym kolimatorze są dosyć wyraźne, ale nie takie bardzo jak w drogich kolimatorach, po prostu są wyczuwalne, może tak powiem. Można sobie regularnie to spokojnie otwierać. I od, począwszy od dziesięciu metrów po dwa, trzy strzały zbliżałem się po prostu do środka, aż osiągnąłem zadowalający mi wynik. I w tym wypadku przystąpiłem już na pięćdziesiąt metrów. Założyłem tarczę już taką dużą. No i proszę bardzo, panie Hawranek, mamy to, to jest ono. Pięknie, dwadzieścia strzał, dwa magazynki obrotowe po dziesięć strzałów założony. Strzeliłem, byłem, powiem, w szoku, że tak to wyszło. Lunety nie miałem y, jakiejś obserwacyjnej, także do końca nie wiedziałem na te pięćdziesiąt metrów, co tam się strzela. Wiedziałem, że coś leci po środku, ale nie wiedziałem, że aż tak dobrze. W związku z tym wystrzelałem około siedemdziesięciu sztuk amunicji L R dwadzieścia dwa oczywiście. Zaczynałem od y, Od Fiocchi semi-auto dostałem kiedyś taka amunicja. Leżała jakiś czas, myślę sobie, wystrzelam, żeby już mi się nie plątała po, po szafie. Od niej zacząłem, no i to przestrzeliwanie tak naprawdę się od tego zaczęło. Końcówkę miałem forsę, kupiłem razem z karabinkiem tą amunicję, bardzo dobra, tylko niestety droga i dla mnie na strzelania rekreacyjnego bez potrzeby taką amunicję. Natomiast najlepiej sprawdziła mi się amunicja S K Standard, mam jej najwięcej i tak naprawdę samo strzelanie już końcowe z tej amunicji dało wynik taki, jak tutaj jest na tarczy. I powiem tak, jest to amunicja dobra, w miarę tania i strzelają zawodnicy w, w moim klubie, czyli w Śląsku Wrocław strzelają zawodnicy na zawodach, więc myślę sobie, można dokładnie tą samą amunicją strzelać. Reasumując, karabinek do celów rekreacyjnych uważam za bardzo dobry zakup, jestem z niego zadowolony. Jakość wykonania jest bardzo dobra według y, mnie i tudzież powiem strzelanie również. Na pięćdziesiąt metrów pozycja leżąca, amunicja S K, myślę, że nic bardziej nie potrzeba. E, powiem tak, na zawodach pochwalę się może, bo na zawodach rocznych, czyli dwanaście strzelań w roku, dwanaście piętnaście strzelań mamy w roku. Tym karabinkiem na trzystu pięćdziesięciu zawodników w konkurencji karabinek sportowy zająłem dziewiąte miejsce, także myślę, że nawet do zabawy takiej na zawodach również można sobie z nim spokojnie poradzić. Kolimator oczywiście w cenie taki, jak za niego zapłaciłem, zdaje swój egzamin. Kropeczka, jak zwykle już się powtarzam po raz kolejny, ale to przestrzegam przed kropki, kupieniem dużej kropki, bo później są problemy z rozpoznaniem tej kropki na, na celu. Ona po prostu nieraz przykrywa cel, czyli centralną dziesiątkę i tyle. Polecam się. Do następnego filmu. Serdecznie dziękuję za uwagę i mamy to. Postscriptum i na koniec dodatkowo mała zgaduj zgadula. Będę chciał zrobić prezentację swojego karabinka dwieście dwadzieścia trzy Remington. Jeżeli ktoś zgadnie, co to jest za karabinek, proszę w, w komentarzach zostawić odpowiedź. Dziękuję.